Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj coś, czego dawno nie było, czyli Kia Sorento diesel w wersji wyposażenia PrestigeLine z pakietem BOSE i z dachem panoramicznym. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy sobie ten samochód z bliska. Kia Sorento diesel dwa dwa C R D I sto dziewięćdziesiąt trzy konie, napęd na cztery koła, do tego wszystkiego automat osiem D C T, czterysta czterdzieści niutonometrów momentu obrotowego i wersja PrestigeLine z pakietem BOSE z dachem panoramicznym w kolorze Platinium Graphite. Praktycznie pełna konfiguracja tego auta, no może poza felgami dwadzieścia cali, tutaj mamy akurat dziewiętnastki, to one są seryjnie montowane dla wersji PrestigeLine. No i trochę akcesoriów. Cena cennikowa prezentowanego egzemplarza, jeżeli dobrze pamiętam, dwieście sześćdziesiąt osiem tysięcy złotych brutto. Finalna cena oczywiście uzależniona od formy zakupu, rabatu, negocjacji. Zapraszam do kontaktu. Oprócz diesli pojawiły się również hybrydy pięć osiem, pięć pięć dwa, trzy sześć, trzy sześć. Tymczasem obejrzyjmy sobie wersję PrestigeLine z pakietem BOSE. Tak wygląda przód. Reflektory full L E D, kamera trzysta sześćdziesiąt, system hamowania autonomicznego, aktywny tempomat, oczywiście czujniki parkowania przód, tył, elektrycznie składane lusterka. Mamy tutaj system zdalnego wjazdu, wyjazdu z miejsca parkingowego, czyli można by rzec, że jest to samochód zdalnie sterowany. I do przodu. Podświetlane klamki. Pierwsze akcesorium, folie pod klamkami ochronne, tak żeby nie podrapać lakieru paznokciami. Tutaj kontrolka czujnika martwego pola. I wykończenie wersji PrestigeLine, wszystko wykończone na miękko. Tutaj taka ładna skóra z przeszyciem, z nitką. Tutaj taka miękka poduszeczka. Pełna elektryka, elektroniczna blokada tylnych szyb i tylnych drzwi, czyli tutaj to jest zabezpieczenie przed, żeby dzieci nam nie wysiadły z samochodu. Lusterka oczywiście elektryczne, no i w tej pozycji, jeżeli którekolwiek jest wybrane, lusterka będą się opuszczać po wrzuceniu wstecznego, tak żeby pokazać nam krawężnik. Dwie pamięci fotela, tutaj ambientowe oświetlenie, taka wstawka, tutaj ambient, no i po drugiej stronie lustrzane odbicie. Cyfrowe zegary, nawigacja z dostępem do internetu z usługami Kia Connect, wielofunkcyjna podgrzewana skórzana kierownica, drugi poziom asystenta pasa ruchu, aktywny tempomat, odległość do auta poprzedzającego, I fotel, fotel w pełni elektryczny. dwanaście płaszczyzn regulacji, tutaj podnóżek, elektryka, dwie płaszczyzny regulacji podparcia odcinka lędźwiowego, wygodny, dobrze wyprofilowany, tapicerka skórzana, podłokietnik, tutaj również przyjemna, miękka skóra, selektor zmiany biegów Shift by Wire, tryby jazdy, tryby terenowe, podgrzewana kierownica, tutaj podgrzewany fotel, podgrzew-, wentylowany fotel, indukcyjna ładowarka, wyświetlacz dwanaście i trzy cala, pod multimedia kamerę trzysta sześćdziesiąt, tutaj head-up. Lusterko fotochromatyczne, system e-call i dach panoramiczny. Zajrzyjmy do tyłu. Tutaj naprawdę jest wygodnie, komfortowo i dużo miejsca. Wykończenie z tyłu również na miękko. Skrajne siedziska podgrzewane z dwustopniową regulacją, uchwyt na kubek. Kanapa dzielona sześćdziesiąt na czterdzieści z regulacją kąta nachylenia oparcia z podłokietnikiem. Nawiew dla pasażerów z tyłu. Tutaj mamy przyciski, jeżeli chcielibyśmy sobie z tyłu trochę więcej miejsca zrobić. Można regulować ustawienia fotela pasażera. U S B A do ładowania urządzeń przenośnych. Tutaj również gniazdo zapalniczki U S B A. Tyły wykończone plastikiem. Taka podwójna elektryczna, inteligentna klapa bagażnika, czyli z poziomu komputera można ustawić szybkość otwierania, wysokość otwierania i to, że będzie się otwierała automatycznie po podejściu z kluczykiem do zamkniętego samochodu. Schowek, gaśnica, trójkąt, lewarek, klucz do kół. Tutaj dwa fotele, U S B A, U S B A, nawiew dla pasażerów z tyłu, regulacja nawiewu również w tym trzecim rzędzie i składanie drugiego rzędu. Gniazdo zapalniczki, tutaj akcesoryjny hak holowniczy, hak wertykalny, czyli praktycznie niewidoczny po wypięciu, a tu pod spodem koło dojazdowe podwieszone. Tutaj akcesoryjne oświetlenie przestrzeni wokół bagażnika, czyli te dwa projektory, dwa ledy fajnie oświetlają nam otoczenie, tak żeby nie wydepnąć w kałużę. Ładne ochronne nakładki na progi, dużo miejsca na nogi, na szerokość nad głową. Po bokach dwa isofiksy. No i tu, albo tu jest przycisk do odchylania oparć i proszę bardzo, można tam wsiąść. Tu jest jeszcze taki uchwyt, żeby się złapać, żeby łatwiej było wejść do środka.
I fotel pasażera. Wygodny, dobrze wyprofilowany, z elektryczną regulacją, podgrzewany, wentylowany. Tapicerka wersji PrestigeLine. Deska miękka, przeszycie, ambient, kolor ambientu oczywiście do ustalenia. Schowek też wykończony takim materiałem, żeby nic tutaj nie hałasowało. Akcesoryjne oświetlenie na nogi. Tutaj mamy jeszcze otwarcie, zamknięcie centralnego zamka przez pasażera. Ładna konfiguracja, duży, wygodny, komfortowy S U V z dynamicznym, ekonomicznym silnikiem. No tak naprawdę to chyba ostatnia szansa na to, żeby kupić diesla. Cyfrowe zegary. Obraz z kamer pod lusterkiem jako obraz z martwego pola. Head-up. I wszystkie najważniejsze informacje w zasięgu wzroku. Nawigacja z dostępem do internetu z usługami Kia Connect. Oczywiście trzeba potwierdzić. Map. Dwustrefowa klimatyzacja. Tutaj indukcyjna ładowarka. Informacje drogowe, czyli natężenie ruchu. Za chwilę nam pobierze. Selektor zmiany biegów. Wsteczny. I obraz z kamery. Dynamiczne linie. Widok na prawą, lewą stronę i widok z góry, z tyłu. Tryby jazdy, komfort, eko, sport i smart. To ma wpływ głównie na pracę skrzyni biegów. I tryby terenowe, snow, mud, sand. Autohold elektryczny, ręczny, kamera. Naciśnij przycisk, aby wyświetlić widok kamery. Aby uruchomić asystenta parkowania, naciśnij i przytrzymaj przycisk. I już mamy natężenie ruchu. I call, lusterko fotochromatyczne, oświetlenie L E D owe, dach panoramiczny, oczywiście przednia część otwierana, z elektryczną roletą. Naprawdę powierzchnia tej szyby, przeszklenie jest naprawdę wow. W samochodzie jest zdecydowanie jaśniej. Ładna konfiguracja.
Fajnie, że poprawiła się dostępność, nagłośnienie BOSE. Osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu pięć osiem pięć pięć dwa trzy sześć trzy sześć. A panu Andrzejowi dziękujemy za zakupy, dziękujemy za zaufanie i życzymy tylko przyjemności z jazdy. Dobrego dnia, trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.